Witam serdecznie. Pierwszy dzień turnieju to jest Charge Attack. O, jestem na angielskim słowniku. No okej, będziemy kontynuować na angielskim, nie ma sprawy. Na czym polega ten turniej? Polega on na tym, że wszyscy bohaterowie są ustawieni na prędkość szybką. Chyba z tego, co pamiętam, to jest na szybkość 65. Także dobrze, także niezależnie od tego, czy ma się wolnych, czy średnich, oni wszyscy są ustawieni na takim samym poziomie, co oczywiście powoduje, że jest to dobry moment do wykorzystania wszystkich wolnych bohaterów, dlatego że bohaterowie wolni bardzo często mają dużo lepsze statystyki, albo uderzają mocniej, albo no, generalnie są bardziej efektywni. Także w tym turnieju niedozwolony jest kolor niebieski, więc oczywiście im więcej się ma koloru czerwonego w swojej drużynie obrony, tym lepiej. Ja jestem limitowana tutaj, no, to jest małe konto, więc ja mam pięciu skończonych bohaterów czterogwiazdkowych, czyli jedną tęczową drużynę i teraz pracuję nad jakby drugim rzutem. Więc tak jak widzicie tutaj w moim teamie jest dwóch czerwonych bohaterów, ale jeden jest dopiero, znaczy jeden jest skończony, a drugi wciąż jeszcze nad nim pracuje. Także zamiast czerwonego tanka, co tak jak ustawiłam to w moim dużym koncie, to musiałam to ustawić tanka fioletowego, czyli Ranę. Jak oni sobie radzą? Chyba nie za dobrze. Proszę zobaczyć, tak, jedną obronę udało mi się wygrać, 4 przegrane. No ale tak się spodziewałam, to jeszcze jest wciąż za wcześnie na to konto, żeby być jakimś, nie wiem, silnym przeciwnikiem albo liczącym się przeciwnikiem. Okej, no ale mam 5 bitew do zrobienia. Zobaczymy, jak pójdzie. Okej, czyli pierwsza osoba jest czerwony tank. Więc zostawię moich fioletowych. I tutaj wezmę... O, gdzie jest mój czerwony bohater? Tutaj. O, tego... Okej, spróbujmy tak. <laughs> O Boże.
Okej, no na szczęście trzy gwiazdkowi bohaterowie umierają szybko. I na tym się chyba skończyły dobre klocki, bo teraz po prostu zaraz zaczną we mnie. Uff, ta. Hmm. Co by teraz zrobić? O, jak żółte ruszę. Może akurat mi zabije. Dobrze, tamta padła. Rana mi teraz odpali. Nie szkodzi. Hmm. Więc tak, Edge i tak ruszy. Podejrzewam, że stracę zarówno Warwarę, jak i jak ona się nazywa, Sarnaj. Te dwie chyba padną. No trudno. Nie, Warwara tylko padła. Mhm. Oh no. No to jest właśnie to, co mówię o szybkich, o tych wolnych bohaterach. Astrid jest wolnym bohaterem i jest super po prostu. Ona jest naprawdę bardzo dobra. Teraz tak. O, czy ja mam szansę zabić tego Edge'a? Nie. Oh boy. Okej, no to ten nie za dobrze mi poszło. Teraz tak, warto walczyć do końca w każdej bitwie, dlatego że punkty się dostaje w zależności od tego, jak dużo się zabiło tych bohaterów albo jak dużo zdrowia im się urwało. Także nie przerywać bitwy, tylko walczyć do końca. Co my tutaj mamy? Żółte i czerwone po bokach. O, dobrze, czyli wezmę niebieskich. O, niebieskich nie mogę. O, alright. Mhm. Naprawdę te szybkie, nie ma litości w tych szybkich eventach. O, alright, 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 alright.
O, dobrze. Bardzo dobrze. Cool. Następny jest czerwony i fioletowy, więc tym razem wezmę żółtych. Hmm. No to się nie skończy zbyt dobrze. O, gdybym miała różowych, to byłoby super. O, come on, just die. Ech. Dobra. Więc tak, spróbuję usunąć wszystkie buffy. Dobrze, teraz tak. Talia się spisała. Tych trzeba usunąć. Alright. Dobra. Ostatni atakujący to jest Laszlo, więc jak on padnie, to już... Aha, a to już będzie łatwiej. Teraz oczywiście poczekam z Talią, aż Subotaj odpali, dlatego że chcę go oczywiście jakby zlikwidować ten jego buff. O.
Alright. Następna zrobiona, dwie zostały jeszcze. Ok, tutaj mogę dwóch, bardzo ma mocny przód. Dwa edge, nie wiem, jakim oni mają broń, craft weapon, Anaconda. No, gdybym miał ten bleeding weapon, ten z grupy Masters, Master Weapon, to byłaby to na pewno, byłby dużym zagrożeniem wtedy dla mnie ten zestaw, dlatego że Edge, ten bleeding weapon to jest, no jest trudny do przeżycia. Fatalne, fatalne te klocki. Ile razy można odpalić tanka, naprawdę to jest skandal. Och, czemu jeszcze nie zginął? Wszyscy teraz odpalą, więc jakby nie mam na co czekać. Po prostu ruszę ich, ruszę wszystkie klocki, niech spadną w dół. Okej. Dobrze. Okej. Chyba ostatnia flaga, tak.
Więc tak, tu jest 4 gwiazdki z emblematami 3 razy. Więc myślę, że w tej sytuacji zrobię 3 czerwonych, 2 żółtych. Pewnie znowu będę miała fioletowe plansze. Teraz tak, z tego co widzę, rana odpali, więc poczekam z talią. Tam, musiałam poświęcić tą opcję zrobienia bomby niebieskiej, dlatego że raczej wolałam ruszyć te zielone klocki i to się w sumie sprawdziło, dlatego że i tak bomba się zrobiła, nawet jak one się przesunęły. Okej. No dobra, został mi jeden bohater, ale ona atakuje, Foxtrot akurat atakuje 3. No więc trzeba być trochę rozsądnym. Okej. Dobra. Okej, czyli po pierwszym dniu 5 walk, jeden atak przegrany, 4 wygrane. Jestem w top 10, oczywiście z moją obroną, którą tutaj mam. O, przy okazji wygrałam kolejną obronę, to też miło. Czyli na 6 wygrałam 2, super. On miał dużego pecha, Bitok, bo widzę, że on ma dobrze zrobionych, także ma kilku bohaterów, z którymi może walczyć. Okej, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w Waszych walkach. Nagram później oczywiście pierwszy dzień na dużym koncie, ale tam chyba jeszcze czekam trochę na skrzynię, żeby mi się otworzyła. Dobra, no to do zobaczenia następnym razem. Zapraszam do kolejnego filmu i życzę miłego dnia. Pa, pa!